Moduł Laika, interfejs i jego tajniki, czyli rozpoczęcie naszego kursu i zabawy z ArchiCADem. Poznawanie programu warto zacząć od tego, co widzimy po otwarciu, czyli cały interfejs. Wygląd naszego programu domyślnie jest definiowany i prezentuje się tak, jak widzimy go po pierwszym uruchomieniu, ale jego wygląd możemy dostosować w zależności od własnych preferencji. Zwiedzanie naszego programu i poznawanie tajników zaczniemy od głównych tematów, jakie widzimy pierwszy raz otwierając program, a mianowicie ustawienia palet, pasków narzędzi i okien, czyli jak to poukładać, aby nie przeklinać stanowiska pracy, ustawienie okna, kolor tła i linii siatki, dla fanów CAD i nie tylko, bo nie wszystko musi być jasne podczas pracy, pasek zakładek, czyli przyspieszanie nawigacji pracując z programem, rozwijany nawigator, który pozwala wszystko oglądać tak, aby było można nie przemęczać się, wyciągając informacje z obiektu BIM. Pasek opcji podręcznych, a więc informacje będące na widoku o stylistyce projektu. Paleta narzędzi, czyli najważniejszy element, z którego będziemy korzystać. Paleta info, pozwalająca wchodzić w szczegóły. Menu, które określa nudne elementy powtarzające się w każdym programie. Paski narzędzi, które potrafimy włączać w nadmiarze, a ułatwiają nam pracę. Skróty przyspieszające poruszanie się i wchodzące w krew wraz z praktyką. Palety. Wiem, że ich dużo poza tymi głównymi, ale może ich być jeszcze więcej. Palety pomocnicze to takie czasem skaczące zajączki, czyli latające menu podczas rysowania oraz środowisko pracy, czyli indywidualność dla wszystkich. Zapraszam do dalszego poznawania tajników interfejsu i dalszej części kursu.